Elo widzowie, dzisiaj egzekutor, czyli jedna z moich ulubionych ról w ufoludach. Pod ostatnim odcineczkiem z egze wbiliście mi 2000 subów, co totalnie rozwaliło mi głowę. Ciekawe, czy tym razem damy radę dorównać. Wspólniku, szukasz fotela gamingowego? Model Diablo X-One oferuje dwie nowe niesamowite wersje kolorystyczne, a dokładniej Candy Rose i Aqua Blue. Znajdziecie tam fotele dostępne aż w trzech rozmiarach, dzięki czemu to fotel dopasuje się do ciebie, a nie na odwrót. Czyż nie są one przepiękne? Link w opisie. No to tym razem musimy wywalić pewną wspólniczkę. Mam nadzieję, że wszystko się uda. Kurde, że co drugi ja? Chociaż mam powód, żeby zwalać teraz winę na jasno-różowego i robić z siebie cymbała. Gdzie? Co jest? Kinia. Gdzie? Co tak szybko? No pięknie Kinia. Morfling Wenka zabił chyba Patrixa. Ej Wenek, co ja? Kinia, widziałem, że ty się we mnie zamieniłaś. No to Kinia. No ładnie Kinia. Kinia jest czysta. Kurde, znalazł się dziki obrońca, żeż cholera jasna. Chłopie, ja z tobą podbiegłam do ciała. Kinia się we mnie zmorflingowała, widziałam. Venqu exe. Kinia za burtę. A ja myślałam, że to w ciebie ktoś się zamienił, a to ty. No sorka, widziałem. Kurde, to ciekawie zagłosowali, nie powiem, że nie.
Here we go!
Teraz już idę na upartego, nie mam wyjścia. O, ktoś zgłosił rudego trupa. Mówię, że w kiblu byłam. Najpierw Kinia. Ja bym bardziej strzelał, że Venqu ma egzę. Możecie mnie później Kinia, jak nie wierzycie. Dziewczyny mają pierwszeństwo. Wenek, ty kolorów nie rozróżniasz. PPG strzelasz. No załamie się, ale cóż, na kinie. Jak nie ona, to sorki, mój błąd. Teraz sorkujesz. Zobaczymy. Jest gites. Także na jakiegoś osobnika otrzymaliśmy egzę, więc musimy zrobić tak, aby wspólniki go wygłosowały, a wtedy wygramy. Egzekutor z bliskim guziorem, myślę, że generalnie dobre kombo. Pobiegam za osobą, na którą mam egzekutora. Chciałbym to jakoś szybko skończyć, więc trzeba wymyślić dobrą bajkę. Co jest, tak? Co tam? Zozol, co to za fejkowanie skana było, co? Jakie fejkowanie? Nie wiem, czy wiesz, ale widać jak ja mam, że fejkujesz. Co niby widać? Wenek pewnie miał skan. Jajco. Ja normalnie skana robiłam. Ja nic nie zrobiłam. O właśnie, przylazł ten ziomal obok mnie. No muszę cię wywalić, byczku, niestety. Mam nadzieję, że mi wybaczysz.
Okay.
Widzowie, od kogo ja tą tarczę dostałem? Chyba od żółtka, co nie? Dzięki temu jestem niezniszczalny do momentu, aż osoba, która mi dała tą tarczę, nie zginie. Masz nie ginąć, wspólniku.
Okay.
Jak masz sygnały, że ktoś mnie chce zabić, to wal w guziora, a wtedy już wiadomo, kto wyleci. Ich tu jest jak mrówek. Dobra, sfejkuję strzelby i zapierdzielam dalej. Nie mogę oskarżać totalnie bez powodu tego osobnika, bo wtedy pozostali wspólniki domyślą się, że mam na niego egzekutora.
A few moments later.
Gdzie? Mijałem Wenka. Venqu i żółty sas na loversów, bo biegają cały czas razem. Za mną grupa wspólników biegała. Ja z nim całą rundę chodziłem. No tak, no nic, póki co skip, ale ten dzban, na którego mam egzem, mnie oskarża, więc niebawem ja się na niego odpalę, to będzie dobre. Najgorzej jak on mi teraz zginie, to wszystko się spierdzieli i dostanę jestera, oby tak nie było. Okej, rzekomo robi książki. Jakby tak ktoś mnie chciał zadźgać i mydgda guziora, to będę zwalał na niego całą winę.
A few moments later.
Aha, trup w kokpicie, więc zgłaszamy. Oć, mamy serka, trzeba uważać. Papa, ale on wyszedł. Skip i nie biegać za mną chmurą dymu. Póki co wszyscy żyją. Ktokolwiek czysty 100%, bo masera, mamy glitcha i nim jest pewna osoba. Tak mamy, zobaczmy. On mnie gonił na początku. Noum ma glitcha wspólniki. W sumie się zgadza, bo Noum mówi, że masera, a naprawdę go ma ktokolwiek. Kłamie, to Noum. Mamy majora. Radośnie to dostałem egzekutora na białego.
Good evening.
W takim bądź razie na początku pofejkujmy taski. Okej, kamerownik się na nas prawdopodobnie gapi. Zobaczmy na witalsach, czy dalej wszyscy żyją. Zgaszenie prądów. O, ale szybko ktoś naprawił PogChamp, możliwe, że inżynier. Jeszcze wstecznego biega ktoś wrzucił? W takim momencie teraz oszuści przeważnie zabijają, jak wiadomo, że mamy Time Lorda. O, no i wykrakałem. No to biały zginął i teraz będę musiał robić z siebie błazna czy klauna, bo dostałem za to rolę dzikiego jestera. No to tak średnio bym powiedział, widzowie. Okej, całkiem możliwe, że różowy ma inżyniera i mi to pokazuje. Znaleźli trupa, na którego miałem egzekutora. No to lipa, zginęła uczciwa wspólniczka. Z tego fraga Wenek czysty. Kurczę, i jak tu mam grać błazna? Nie wiem, może skitram się gdzieś do roga i będę se tak tam siedział na tajniaka. Kto gdzie był wszyscy? Ja i Prisoner w labie, ja w laboratorium. A zmyślę losową miejscówę, której nie podali jeszcze inni. Ja w specimenie. Wybiegałem z O2, chyba widziałem Venqu z krawkiem oka, więc na pewno byłeś w specimenie, Venqu. Ta robiłem segregację tych czaszek. Venqu może być. Czekaj, czekaj, cwaniaczku, to może być Venqu. Bardzo sas. Venqu śmierdzi. Aha. Aż sam na siebie zagłosuję, możliwe, że wygramy. No kurde, jakiś major dał bombę głosów na cyjana.
Bye, have a great time.
Dobra, no nic, idę się schować za reaktor i tam siedzę do końca rundy. No to pewnie zaraz oszuści wygrają, bo siedzę już tu kilka minut.
Może warto poszukać jakiegoś trupa i coś pokombinować.
Boom.
Co za parówa przebrana za mnie mi siekę w plecy wbiła, a było już tak blisko, żeż cholera jasna. Ale że dostałem egzekutora na mirze.
A few moments later.
Ja pitole nie wiem za bardzo, co tu mogę fejkować, ale no cóż, próbujmy.
Here we go!
Co się stało? A czasem Baku nie pobiegła pierwsza z panelu, mogła pobiec, że niby leci i się cofnąć jako słoper. Nobek, widziałem to samo, chciałem to napisać. Co ty za teorię masz? Okej, Baku i Kinia podejrzane. Skip, ehem. No i zarąbiście, że już podejrzewają Cyjana od początku. Czemu Cyjanowy mnie goni? Może ma szeryfa i chce mnie walnąć, nie wiem. Będę uciekał dookoła stołu, aż naprawią ten dziki reaktor. Guzior jest konieczny w tej kwestii, let's go. Okej, to Baku. Czemu? Jak był reaktor, spierdzielałem jej 2 minuty dookoła stołu. Czekaj, czemu Baku? Postraszyć chciała. Nie chciała mnie wypuścić. Widziałem, Venqu uciekał. Baku za bramę, oszuście.
Bye, have a great time.
Wspólniku, daj koniecznie znać w komentarzu, jaką rolę chciałbyś zobaczyć w kolejnym odcineczku, a no i miłego weekendu.